No i siemanko, witam was, mordeczki kochane, znowu po dłuższej przerwie. Kurde, nie nagrywałem, bo wiecie, chory trochę byłem. Było też, że swoim autem nie jeździłem, bo moje było w warsztacie, naprawiali je trochę. No i tak jakoś nie nagrywałem, bo kamery raz zapomniałem i to tak właśnie wyszło. Teraz nagrywam, bo zobaczcie, jedziemy z maszynką. 3,20 mi się wydaje szeroko. A dokąd jedziemy? Jedziemy do Rumunii. Nowa trasa, nowe przejścia. Ja już w Rumunii byłem, ale zanim jeszcze nagrywałem. Nowe przejścia graniczne, nowe przygody. Tak więc zapraszam do obejrzenia. Mam nadzieję, że się spodoba. No i mordeczki, co tam? U mnie jak leci, po małemu, nie? Mamy 2 godzinki wyjechane, dojeżdżamy małymi kroczkami do Münchenu. No i tak jakoś ciśniemy. Dzisiaj ważne do granicy dojechać i ujechać. Przynajmniej z 1,5 godziny by było dobrze. Nawet dwie. W Austrii by było jeszcze lepiej. Bo jutro musimy, nie wiem, czy już mówiłem, ale jutro musimy obrobić Austrię i Węgry. Całe, aż do Rumunii dojechać, nie? No ale damy se radę. Pogoda dopisuje, słoneczko świeci, 9 stopni na dworze. Pięknie, normalnie. Pięknie, wam powiem, pięknie. Pięknie, patrzcie. Jesteśmy w najlepszych rejonach, które ja najbardziej uwielbiam, czyli góry. Widać, że do Austrii się zbliżamy, bo góry się zaczynają austriackie. Tam mamy kościół, mi się wydaje muzułmański, ale nie jestem pewien. Chyba. Mi się wydaje, że to będzie muzułmański kościół. Nie, katolicki. Albo, ja nie wiem, jakiś kościół jest. Jak ktoś wie, to niech napisze, bo sam jestem ciekawy, jaki to jest kościół, ale chyba muzułmański, nie? Co wy myślicie? Czy katolicki? Czy może jeszcze jakiś inny? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, powiem wam, ale piękne rejony tutaj są. Tego ja lubię Austrię, Schwarzwald w Niemczech, też piękny. Są, powiem wam, rejony niektóre, gdzie jest naprawdę bomba, nie? Naprawdę ładnie. No i co, dojeżdżamy do Austrii. Piękna góra, co wy na to? Nie ma lipy, co? Ładna góra, ładna. Ale śniegu, powiem wam, myślałem, że będzie tu więcej. Nie ma za wiele.
No i dojeżdżamy do granicy austriackiej.
Republik Österreich, 1500 Meter.
Tutaj Zoll, ale my jedziemy dalej. Mi się wydaje, na tą pompę musimy zjechać. Walsberg. Czy nie? Tak wygląda w Austrii. Kontrola, ale dzisiaj nie ma żadnej policji.
Genehmigung für Österreich
Dzisiaj nie kontrolują tutaj chyba tak bardzo. Mały. Żadnego korka. Normalnie tu się przejeżdża i tam na parking się zjeżdża, ale BAG przyjechało. Może zaraz, może będą później kontrolować, ale popatrz, tu kontrolują osobówki porządnie. Przez wirus chyba, co?
Also 1 Kilometer 613.
No i jesteśmy w Austrii, mordeczki. Właśnie przekraczamy granicę, granicę przekraczamy. I dokąd? Kierunek Węgry. No i mała zamiana kolejności. Teraz kolega z przodu jedzie. No myśmy koło...
They look to the eye,
O, czekaj, ściszę trochę. Myśmy za Lincem stanęli wczoraj na parkingu takim. No i dzisiaj pół godziny temu już ruszyliśmy, nie? Bo to ważne jest, żeby Wiedeń przejechać przed korkami. No. I teraz właśnie kolega z przodu jedzie, kolega. I w ten oto sposób, mordeczki moje kochane, dojeżdżamy do granicy z Węgrami. To teraz na parking wjedziemy, bo Austriacy piloci jadą.
Das Tempolimit ist 30 Stundenkilometer.
No a my będziemy czekać na węgierskich.
Ja, genau.
Trzeba jeszcze pozałatwiać wszystkie sprawy.
Okay.
No i widzimy się zaraz, nie?
Ja, da müssten wir hier ausweichen. Wir dürfen doch kein Konvoi fahren hier, oder?
No i mordeczki, witam was na Węgrzech. Pogoda nie za ciekawa, deszcz pada, leje. Wszystko już załatwione.
Kupione mamy, jak to się nazywa? Kupioną mamy autostradę opłaconą. Przed nami tylko jeden problem teraz, znaczy problem. Kontrola, nie? Będziemy zaraz kontrolowani. Zawsze to tak przy wjeździe na Węgry i przy wjeździe, mi się wydaje, z Węgier też jest kontrola, nie? No ale jakoś damy radę, mam nadzieję, że nie będzie się czego czepić. Kurde, błysło koło mnie, jak jechałem na autostradzie w Austrii. No ale nie jechałem za szybko. Mam nadzieję, że nic nie przyjdzie, bo Austria nie jest tanim krajem, nie? No i co? Bombastisz. Waga była zamknięta. Ej, powiem wam, pogoda, no nie za fajna, nie za fajna, jak już mówiłem. Leje, leje, nie chce lać, nie chce przestać padać. Mam nadzieję, że w Rumunii śnieg nie będzie sypał. To będą wtedy jaja dopiero, powiem wam. To będą jaja. No. Tutaj mordeczki na parkingu, tu na autobusach. Ale co zrobisz? Taki gabarycik wieziemy. Nic nie zrobisz, idę zobaczyć, czy można tu wody nabrać. Mam nadzieję, nie? Kurde. Dobre czy niedobre? Nie, lepszy. Zobaczę teraz wody i czy idzie nabrać. I gra gitara. No i co, kakalakę wody nie było? Oho! Nie było wody, mordeczki, wiecie. Ale wykręciliśmy 4-5 pauzę. No i teraz ciśniemy. I do granicy zostało się 184 km. Brzydka pogoda, popatrzcie, ale przestało padać przynajmniej. No i takie nic ciekawego do pokazania. Austria była lepsza, tam były ładniejsze widoczki. Tutaj to takie jakieś. Rumunia będzie śmieszna, bo tam dużo lądówką jedziemy, nie? Ale zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Ciśniemy i nie śpimy, tak? Jest 11. Około wpół do drugiej na granicy. I albo koniec, bo się właśnie okazało, że zezwolenie jest dopiero od jutra. No albo przyciągną zezwolenie na dzisiaj i może uda się ujechać jeszcze ze 2 godzinki, wiesz. Ale to później się dowiem, to wam powiem. Mordeczki, mordeczki, mordeczki! Przestało padać. Pogoda nie jest za piękna, ale zobaczcie tą temperaturę. 16 stopni! To co my jedziemy? Na Hiszpanię czy na Rumunię? Bo ja już sam nie wiem. O! Chce ktoś traktor?
Można przyjść pooglądać. Czemu nie? No ale pięknie, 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 powiem wam. Ta Węgry te nic do pokazywania nie ma. Cały czas tak o. Tak jak teraz widzicie, tak jest całą drogę. Całą boską drogę. Dobra, jesteśmy na miejscu, znaczy na miejscu, na granicy. Zobacz, jaki korek. W drugą stronę, na Węgry. O, dojechaliśmy do granicy rumuńskiej i dzisiaj w nocy o 2 przyjadą piloci i pojedziemy dalej. Powiem wam, co wam powiem, żeby was nie skłamać. Chory jestem. No to nie świadczy dobrze, źle się czuję, idę spać zaraz. O, wszamam coś może <coughs> i idę spać. Mam nadzieję, że dojedziemy do celu. Do celu zostało się 550 km, z tego 250 landówka, 250 autostrada, 300 landówka, ale mi się wydaje, że damy radę, nie? Czy co wy myślicie? Spokojnie, na 10 godzin jak pójdziemy, spokojnie, trzeba jeszcze jutro na zakupy w Rumunii iść. Bo to nie ma co, nie ma co. To co? Widzimy się jutro, ja idę teraz spać, bo naprawdę mało spałem. Chory jestem, położę się do łóżka i włączę Webasto i idę spać. Witam z rana, a raczej jeszcze w nocy. Patrzcie, tam dalej kolejka. Tam dalej stoją. Patrz, pokażę wam nas trzech wspaniałych. Stoimy sobie tutaj w trójeczkę. Elegancko. No nic. Ja idę zjeść śniadanie i za jakąś godzinkę ruszamy, nie? Koledzy za ten czas może powstawają i będziemy widzieć, będziemy widzieć. A jeszcze popatrzmy, co się z tyłu dzieje. Się tu na dupach poustawiali? Czy się nie poustawiali? A stoi jeden. No idzie. A stoją na dupach. No, poustawiali się. O, jakiś deszczośniadeczek pada. Kurde, żeby tam tylko śniegiem nie waliło, wam powiem, bo będzie luan lipa. No nic, idę. Obalę jakieś śniadanko i za jakąś godzinkę, tak jak wam mówiłem, ruszamy.
Dobra, mordeczki, komu w drogę, temu czas. Ruszamy. Już tutaj, żeby nigdzie nie zawisnąć.
So weit wie möglich vor, Matschi, gell?
Ja.
Langsam. Jetzt kommen wir langsam rum, warte mal, ich muss noch rüber. Passt, ganz raus.
Wyjeżdżamy, jedziemy winietę kupić. I gra gitara, co wy na to? Dzida. Ej, druga godzina rano, a oni tu stoją w kolejce na granicy, nie? Niezłe buty. Kurde, i to postoisz tu ze 2 godziny, ja tu raz już stałem, 2 godziny chyba. Aż dojechałem do granicy i się skończył czas pracy. O, mordeczki, zaczyna się przejaśniać. Ja mam 3:20 wyjechane do celu 327. Nie ma lipy. Kurde, z powodu 9 km zamkniętej autostrady musieliśmy chyba około 50 czy 60 jechać landówką. No powiem wam, nie było ciekawie, było strasznie dużo dziur. No i strasznie ciasno. Pas akurat był tak szeroki, nawet węższy niż ja. A ci, co tu byli, wiedzą, jak to w Rumunii jest. Tutaj się jedzie, ile fabryka dała. Szczególnie w nocy, gdzie policja nie stoi, to się ciśnie, ciśnie. A widzicie tam z przodu jakieś góry, tutaj też. Ładnie, ładniej powiem wam tutaj w tej Rumunii niż na Węgrzech. Bynajmniej do tej pory. Ładniej górzyście i w ogóle tak jakoś sympatyczniej bardziej, nie? Takie piękne niebo, nie? Wschód słońca, coś pięknego. No nic, będziemy te dwa też brać. Darf ich überholen?
Ja, komm.
Tak, i lecim z koksem. Tak. Leci transport, ciężki transport na małych kółkach.
Sind wir durch.
Po wszystkim. I dalej dzida. Ładny parking, co? Ładny widok z parkingu. Autostrada na dole.
Robert, das ist rumänische Werftarbeit.
Fajne.
Ja, aber dieser LKW-Parkplatz.
Ja.
Ładnie, ładnie.
Okay, ich bin fertig.
Patrzcie, jak góry. Nieźle, co? Tu mamy 15 stopni, a na górach śnieg, ale pięknie. O, ładnie się to wyłania za chmur. O, bombastisz, co powiecie? Co powiecie o tym? Ładnie czy nieładnie, ha? Ładnie, ładnie. A jedziemy landóweczką już, popatrzcie, jak tu wygląda. Tutaj też chyba Sabina była. Nieźle, nieźle. Takim w górach jedziemy, jakby między górami, widzicie? Lewo, góry, tu góry, a my tak jedziemy jakby środkiem. Pięknie, podoba mi się. Podoba mi się bardzo. Takie odludzie jakby, niczym Ameryka. <laughs> Niczym w Ameryce, nie? <laughs> Ładnie, ładnie. Latem to dopiero musi być pięknie, jak to wszystko zakwitnie i zielono jest. Na razie szaro. To jakieś takie kamienie, ale pięknie. Dojeżdżamy. Jest i Dacia po drugiej stronie ulicy. Pięknie, pięknie. O godzinie 11. No. Pięknie, pięknie, pięknie.
Ja, genau.
No to wam patrzcie na to, co mnie spotkało. Będą mnie holować, nie? <laughs> Poszło sprzęgło. Holują, patrz. Będzie ciągnął teraz. Tu, widzicie? Kurde. Poszło sprzęgło, nie? No pięknie. No ale co zrobisz? Takie życie. Co, idziemy na widły? <laughs> Idziemy na widły.
Tylko łańcuchy założę na koło. Możemy jechać. Ja wam pokażę z drugiej strony, jak to już zrobił, nie? Zobacz. No. Tak będzie wyglądać i z tamtej strony. Widzisz? Takie jaja. Ja zakładam łańcuchy na maszyny, spinam łańcuchami, a on mi spiął opony. No i co, mordeczki, witam was już następnego dnia. Jesteśmy na warsztacie, patrzcie, jak ładnie tutaj. Tu Scania. Jesteśmy na warsztacie Scanii, no i wymieniają sprzęgło, nie? Nie ma problemu, mi się wydaje. Wszystko ładnie, pięknie. Biorą się za wymienianie, ja idę tam do środka. Jak mi się uda, to coś nagram, jak mi się nie uda, to nie nagram. Nie wiem, jak będą reagować na kamerę, wiesz. Bo normalnie, no nie chciałbym ich prowokować i... No bo też bym nie chciał być nagrywany, nie? No i tyle na dzisiaj. Widzimy się później i jak się uda, to nagram, jak nie, to wam później opowiem, jak było.